W P O R R przywiązujemy bardzo dużą wagę do informowania pracowników o wszystkich inicjatywach, które wprowadzamy. Jeśli chodzi o programy kapitałowe, zależało nam na tym, żeby ta informacja była rzetelna, żeby pracownicy mieli poczucie, że mają informację pełną. Zaangażowaliśmy do tego projektu firmę zewnętrzną, która też była firmą zarządzającą naszym P P K. Były zorganizowane liczne spotkania, szkolenia, webinaria. Specyfika naszej branży powoduje, że pracownicy są rozproszeni po całym kraju. Mamy budowy, na których są pracownicy, którzy również nie mają na bieżąco dostępu do na przykład poczty e-mail. I dla tych osób były organizowane specjalne webinaria. Jeśli była taka potrzeba, to były organizowane one nawet dwukrotnie ze względu na prace zmianowe. Równocześnie też, jeśli pracownicy mieli jakieś pytania, przekazywali nam je, my przekazywaliśmy je do firmy organizującej te szkolenia i dostawaliśmy odpowiedzi. W naszej firmie traktujemy pracowników jak partnerów w sytuacjach, w których trzeba podjąć decyzje, szczególnie decyzje dotyczące pieniędzy. Jeśli chodzi o wybór firmy zarządzającej P P K, postanowiliśmy włączyć pracowników poprzez ich reprezentację, czyli Związek Zawodowy oraz Radę Pracowników. Był to proces wieloetapowy. Na każdym etapie staraliśmy się osiągnąć konsensus. Kryterium, które żeśmy przyjęli, oceniając firmy, które się do nas zgłosiły z ofertą, no to była kwestia wysokości opłaty za zarządzanie oraz transparentności mechanizmu naliczania tej opłaty. Chodziło nam o to, żeby nie było to skomplikowane, żeby ludzie mieli poczucie, że tu nie ma jakiegoś drugiego dna.